W niedawnym wpisie na LinkedInie zadałam pytanie, czy obniżka stóp procentowych, której byliśmy świadkami na początku maja, może mieć realny wpływ na rynek mieszkaniowy w największych polskich miastach? Wydaje się, że odpowiedź na tak postawione pytanie jest prosta, bo przecież każdy analityk rynku mieszkaniowego powie nam, że nie tylko obniżka, ale nawet wysokość stóp procentowych wpływa na rynek nieruchomości, a na rynek mieszkaniowy w szczególności. Jak to działa w rzeczywistości, mogliśmy obserwować w drugiej połowie 2020 i pierwszej połowie 2021 roku, kiedy po trzech obniżkach podstawowa stopa procentowa NBP wynosiła zaledwie 0,1%. Sprzedaż mieszkań na 7 największych rynkach mieszkaniowych w Polsce wzrosła wówczas niemal z miesiąca na miesiąc o 40%. Dlatego kiedy 7 maja Rada Polityki Pieniężnej po trwającej ponad półtora roku przerwie obniżyła stopy procentowe o 50 punktów bazowych, uzasadnione stało się oczekiwanie, że popyt na mieszkania w jakiś sposób zareaguje. Tym bardziej, że od kilku tygodni w badaniach, które regularnie prowadzimy wśród potencjalnych kupujących, 13 do 15% osób będących na ścieżce zakupowej wskazywało na obniżkę stóp procentowych jako istotny czynnik, który mógłby ich skłonić do sfinalizowania zakupu mieszkania. Jednak ankiety to deklaracje zakupu, a nie rzeczywiste zakupy. Mimo tak wydawałoby się kruchych podstaw wnioskowania, już w połowie maja mogliśmy obserwować reakcje potencjalnych kupujących na decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Pierwszym sygnałem był skokowy wzrost liczby rezerwacji. Oczywiście wiem, że kategoria rezerwacji jest kontrowersyjna i nawet doświadczonego komentatora może poprowadzić na analityczne manowce. Trudno jednak było mi zlekceważyć następujące fakty. Po pierwsze, w połowie maja 2025 roku na 7 największych rynkach w Polsce odnotowaliśmy ponadprzeciętny, bo zbliżony do notowanego w bardzo dobrym sprzedażowo 2023 roku poziom rezerwacji. Po drugie, sprzedaż liczona, przeliczana na dzień sprzedażowy nie była tak jednoznacznie dobra, rewelacyjna jak rezerwacje, ale była wyższa od średniej z kilku wcześniejszych miesięcy. Jednym słowem, wysoki poziom rezerwacji mógł być tylko incydentem. Tym bardziej, że liczba nowych inwestycji wprowadzonych do sprzedaży w pierwszej połowie maja była również wysoka. Zatem ponadprzeciętne rezerwacje mogły być efektem pojawienia się nowej, atrakcyjnej oferty, a nie reakcją na obniżki stóp.
Jednak dzisiaj, czyli na kilka dni przed końcem maja, wiemy, że sprzedażowo maj będzie jednak wyraźnie, bo nawet o 25% lepszy niż kwiecień. I z pewnością będzie też lepszy od wyniku, jaki odnotowaliśmy rok temu, w maju 2024 roku, kiedy liczba mieszkań sprzedanych na 7 największych rynkach nie przekroczyła 2700 mieszkań. Wiele wskazuje na to, że tegoroczny majowy wynik będzie o ponad 1000 mieszkań wyższy od wyniku sprzed roku i przekroczy 3800 mieszkań. Już dzisiaj wiemy także, że oferta mieszkań deweloperskich w największych polskich miastach ma szansę ponownie się powiększyć, ponieważ liczba mieszkań w nowych inwestycjach, których sprzedaż rozpoczęła się w maju, przekroczyła już 3600 mieszkań, a przed nami przecież jeszcze kilka majowych dni. Na razie największa liczba nowych mieszkań pojawiła się na rynkach trójmiejskim i krakowskim. Niestety średnie ceny w tych nowo wprowadzonych projektach są wyraźnie wyższe nie tylko od tych wprowadzonych w kwietniu, miesiąc wcześniej, ale także od średniej ceny wszystkich mieszkań już oferowanych na największych rynkach. Zatem perspektywa wyczekiwanych przez kupujących wyraźnych obniżek cen pozostaje nadal mglista.